Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu dwudziestej drugiej kolejki Polskiej Hokej Ligi. Spotkanie pomiędzy G K S-em Tychy a Tauron K H G K S Katowice zakończyło się zwycięstwem gospodarzy sześć do dwóch. Poproszę o pomeczowy komentarz wraz z wyborem najlepszego zawodnika meczu. Najpierw trener gości, pan Jacek Płachta.
Ja myślę, że tutaj nie podlega wątpliwości, jaka drużyna była dzisiaj była lepsza. Z naszej strony wiadomo, że był to ciężki mecz, bo mieliśmy tam parę zwycięstw za sobą, nie mieliśmy szansy już na szóstkę, więc, więc trochę tam można powiedzieć, że uszło z nas powietrze, ale, ale też może, mogliśmy się zaprezentować lepiej, bo w niektórych aspektach gry po prostu niektórzy zawodnicy nie, mm, można powiedzieć, nie byli dzisiaj na sto procent, ale, ale to też jakoś tam nas nie usprawiedliwia. Ja myślę, że Tychy nam się pokazały, że są drużyną naprawdę z, czoł-, z czołówki tej ligi i pod każdym względem nas, nas przewyższały i w każdym aspekcie gry. E, najlepszy zawodnik, tak? Od nas czy... czy...
Tak.
E, a Majoch.
Dziękuję. Trener gospodarzy, pan Dzisiaj.
No, tak já, my, sa, my jsme trošku měli respekt z toho maču, nicméně tam to, to spotkání začalo dobře, ale odrazu jsme dostali branku, takže tam byl trošku lépe z obrany, no a potom už ty kombinace, které tam se udalo, a udalo se hlavně tam v těch dobytkách Jardovi Řešutkovi, takže už ten wynik pak byl takový dla nás akurát a pak už jsme trochu kontrolovali hru a v té ostatní tercie už ty chlopáci věděli, že provadíme, no tak grali jako dobře dla kibiců, ale málo efektivně. Jo, nejlepší závodník Řešutko.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do trenerów?
Jacek Marzoch, Radio Fest. Ja mam do obu trenerów. Pierwsze do trenera Płachty, trenerze, no bo tak wyglądaliście od drugiej tercji, jakby wam Tauron prąd odłączył. No już od drugiej tercji no nic się nie działo. Ja liczyłem na trochę więcej emocji.
No dobrze, tak. Tylko jeżeli, jeżeli, jeżeli ktoś ma jakieś pojęcie o hokeju, tak, to wie, że mieliśmy dzisiaj, graliśmy na pięciu obrońców, na, mamy chorych napastników, następne. Graliśmy ostatnie bardzo ciężkie mecze, to jest następna rzecz. Jeżeli ktoś analizuje tą grę naszą, to trzeba najpierw wiedzieć jak i co, co. Myśmy tu przyjechali, żeby rozbić tych, które mają cztery piątki.
No nie, no ale trochę, trochę z przodu więcej gry mogło być.
No to więc, więc chyba odpowiedź jest, jest to. Gramy na wyjeździe, mamy młodych chłopaków, tak? Jak powiedziałem, że nas, trochę nas uszło z nas powietrze po tym, że nie mogliśmy się już dostać do, do szóstki, że praktycznie od jutra zaczynamy w tej, w tej niższej grupie, więc, więc ja myślę, że trochę więcej respektu do tego, jaką pracę wykonaliśmy w tych ostatnich yy, można powiedzieć, tygodniach, yy, a to pytanie tutaj to jest dla mnie jakieś takie no, dziwne, bo jeżeli ktoś myśli, że my przyjedziemy tutaj, ty mają naprawdę, można powiedzieć, cztery czy pięć piątek wyrównane i my będziemy dominować ten mecz, ja myślę, że nie jest tu, nie, nie, nie ma tutaj tylu drużyn, które mogą te dominować te mecze tutaj, bo tu chodzi, to, tu nie o to chodzi, a jeżeli ktoś ma trochę pojęcia o hokeju, no to on nie powinien takich pytań w ogóle zadawać.
Ale nie chodziło o dominację. No dobrze, to ja mam jeszcze do trenera e, drużyny tyskiej. E, no graliście w bardzo dużej przewadze, no i tylko dwie bramki.
No tak, jak jsem gadal, jako jo, chlupáci věděli, že už je wynik je v pořádku dla nás, no tak próbovali eh, nějak coś tam na ledě, eh, taky aby kibicové viděli, že umí dobře kombinovat, no ale v koncu neudalo se nám střelit branku, jo, ale tam už to bylo vidět, že my dlatego, že zawsze gráme na čtyři piątky, taky jsme měli vícej sil a tam mohli i ty kombinace jít až, no za dużo tego bylo, jo. Lépe, lépe hrát takový prostější hokej a, a bylo by to více efektivnější.
Dziękuję.
Amadeusz Czarnota, Wiadomości Tychy. Pytanie do trenera G K S-u Tychy. Panie trenerze, dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć Kamila Kosowskiego w bramce. Będziemy mogli go częściej oglądać na tej pozycji?
Tak, tam jsou to pravidlo, že padesát na padesát, takže v těch następnych mačach bude Kamil vystupovat jako jedynka.
I jeszcze tutaj do trenera G K S-u Katowice. Skoro pan mówi, że w G K S-ie brakuje zawodników, dlaczego nie uzupełnicie braków kadrowych?
A co mamy, skąd mamy uzupełnić braki kadrowe? Gdzie mamy jechać? Na targ tutaj do Tychów i jakichś zawodników ściągnąć, czy o co?
No i rynek transferowy.
Ja nie, roz, nie rozumiem tego pytania. Skąd mamy tych zawodników wziąć?
Wypożyczyć z innych klubów, zakupić.
Oh, jeszcze coś?
Nie, to wszystko.
Proszę bardzo.
Rozumiem, że nie ma już więcej pytań. W takim razie dziękuję za udział w konferencji.